Dzisiejsze czytania, wszystkie czytania, trzy, mówią nam o nieuniknionej jakiejś konfrontacji dwóch światów, świata miłości Boga i tego świata. Żyjemy w tym świecie, w świecie pełnym nienawiści, czy pełnym cierpienia, chorób, grzechu. I nikomu tak naprawdę nie jest dobrze na tym świecie, nawet tym, o których się mówi, że dobrze się urządzili. Oni też cierpią. I dlatego Bóg ulitował się nad nami i, jak to słyszymy w dzisiejszych czytaniach, postanowił przez swego Syna wyciągnąć nas z tego świata. Mówi się wtedy o wybawieniu nas. Wybawić kogoś, czy zbawić kogoś, to znaczy uwolnić z jakiegoś kłopotu. Tym kłopotem właściwie jest dla nas ten świat. Jego plan uratowania człowieka wypełnia z jego szalonej wprost miłości Jego Syn. Trudno nazwać normalną taką miłość, gdzie ktoś aż tak nas kocha, jak to mamy tego przykład w Jego Synu, w Chrystusie. Bóg zakochany w człowieku sam stał się człowiekiem, aby dokonać w nas czegoś niesłychanego, zjednoczyć nas ze sobą, zjednoczyć stworzenie ze Stwórcą. Ten świat i władca tego świata, szatan, zazdrośnie walczą o każdego z nas, o każdego człowieka, używając wszystkich sił, aby człowieka odstręczyć od przejścia do świata miłości w Bogu. Zły duch robi wszystko, żeby nam obrzydzić Boga i żeby też nas oskarżyć w oczach Bożych, tak abyśmy nie mieli śmiałości uwierzyć w to, że jesteśmy godni umiłowania przez Boga, przez Jezusa Chrystusa, przez to, co On dokonał. I w tych dwóch czytaniach, szczególnie pierwszym czytaniu i Ewangelii, tam gdzie jest mowa o Szczepanie, jak go kamienują, i o Jezusie, który na ostatniej wieczerzy zapowiada swoją miłość, zarówno Szczepan, jak i Jezus ukazani są dzisiaj w czytaniach chwili, gdy patrzą w niebo. Szczepan przed śmiercią jest ukazany jak ktoś, kto patrzy w niebo i widzi Jezusa po prawicy Ojca. Ten widok Jezusa pozwala mu przeżyć jakby bezboleśnie moment strasznej katuszy, ukamienowania. Jezus na ostatniej wieczerzy właśnie przed tymi słowami też spojrzawszy w niebo, spojrzawszy jakby w Ojca, Wypowiada te słowa pełne miłości. Prosi za nami swojego Ojca. Oto w co są zapatrzeni. W niebo. Ich uwaga jest skoncentrowana na Ojcu, aby z Ojcem stanowić jedno. I to pozwala im przejść nawet takie chwile życia jak ukamienowanie czy ukrzyżowanie. Trudno sobie wyobrazić gorszy rodzaj śmierci, a jednak ten najgorszy rodzaj śmierci przeżywają w sposób jakby najlżejszy, dzięki temu, że są zapatrzeni w Ojca. Ten widok przynosi im ulgę w tych trudnych momentach. Cóż jednak władca tego świata czyni? Szczepan został za to wpatrywanie się w Boga, za miłość i jedność z Jezusem, jego Ojcem, ukamienowany. Jezus za to, że trwał w jedności z Ojcem, został ukrzyżowany. I z jednej strony świat czyni wszystko, żeby zmiażdżyć kogoś, kto jest zapatrzony w niebo, żeby odwrócić uwagę tego kogoś od Boga. A z drugiej strony wpatrywanie się w to niebo, wpatrywanie się w tego Ojca sprawia, że nawet najgorszy rodzaj życia, nawet najtragiczniejsza śmierć, najdramatyczniejsza wersja istnienia stają się znośne. Jakby śmierć staje się niezauważona. Potężne szpony sił ciemności zazdrośnie próbują zatrzymać przy sobie ostatni przyczółek, jaki już został szatanowi jego duchom. Świat ludzi. Wszystkie inne światy już utracili, pozostał tylko jeszcze nasz świat, na który mają jeszcze wpływ. Toczy się więc walka o nas, lecz po której stronie stanę ja, staniesz ty. To wszystko zależy już tylko od ciebie. Czy staniesz po stronie kamienujących i krzyżujących, czy też zapatrzonych w Boga. Walka z ciemnością może być zwycięska tylko dzięki jedności z Bogiem Ojcem przez Chrystusa i to w Duchu Świętym. Szczepan patrzy w niebo, widzi chwałę Bożą i Jezusa po prawicy, ale dlaczego? Zostało napisane, że był pełen Ducha Świętego. I ta pełnia Ducha Świętego pozwoliła mu przetrwać ten najdramatyczniejszy moment. Jezus prosi w Ewangelii Ojca, abyśmy stanowili z Bogiem jedno, tak jak On sam z Nim stanowi, i ta jedność to jest właśnie Duch Święty. To jest miłość. To jest Duch Święty. Bez Ducha Świętego nie mamy kontaktu z Bogiem Ojcem. A nasza relacja z Jezusem sprowadza się wtedy tylko do wiedzy o tym, że ktoś taki gdzieś jest. Ale wiedza to nie jest jedność. Wiara nie jest wiedzą, że Bóg istnieje, ale jednością w miłości.
Sami zapewne nic nie moglibyśmy uczynić, aby pokochać Boga, ani nawet się Nim zainteresować, czy zrobić chociażby krok w Jego kierunku. To On nas pierwszy umiłował, nie my. I ten fragment z Ewangelii Jana odsłania nam tę wyjątkową wolę pokochania nas przez Boga. Jezus prosi Ojca o to, byśmy Go pokochali. Nawet nie prosi Ojca, żeby Ojciec nas pokochał, tylko Ojca prosi, żebyśmy my pokochali Ojca. Ojcze Święty, proszę nie tylko za nimi. Ojcze, chcę, aby byli ze mną tak jak Ty jesteś ze mną, w jedności. Bogu zależy na tym, aby człowiekowi zależało na Bogu. Bo Bóg wie, że to jest szczęściem dla nas. Bóg sam siebie prosi, abym ja pokochał Boga. Co to za miłość? Syn Boży prosi o miłość do Boga dla człowieka, ponieważ człowiek nawet nie chce prosić. To może niedoskonałe porównanie, ale wyobraźmy sobie, że żona prosi swojego męża: mężu, proszę cię, uczyń wszystko, co możesz, aby twoje dziecko kochało cię jak najbardziej. To wszystko nas przekonuje, że Bogu zależy na mnie, na tobie, na nas. Tak bardzo wzruszająco Jezus prosił swojego Ojca za nami, abyśmy i my mieli jedność z Ojcem w niebie. Ten fragment jest pełen uczuć. Jezus z nieukrywanymi uczuciami i być może łzami prosił Ojca wobec wszystkich uczniów o miłość uczniów do Ojca. Nikt więc, kto usłyszał sercem, może bardziej niż uszami, te słowa z dzisiejszej Ewangelii, nie może powiedzieć już: moje istnienie jest pomyłką, albo jestem nikomu niepotrzebny. Po co w ogóle żyję? Po co się urodziłem? Moje życie jest bez sensu. Jeśli nawet dotąd ktoś z nas tak myślał, to po usłyszeniu tego fragmentu, jak Jezus prosi za każdego z nas, aż tak bardzo, trudno nie uwierzyć w to, że jesteśmy warci miłości Bożej, że nie jesteśmy nic nie warci. Ojcze Święty, mówi Jezus, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Naprawdę nikt, kto wysłuchał takich słów, czy każdy, kto wysłuchał takich słów, nie może czuć się niepotrzebny na świecie lub bezwartościowy. Amen.